Siemano wszystkim kochani, z wami Maxim Shust i dzisiaj my będziemy oglądać atak Siren Head na świnkę Peppę. Mówię, że w ogóle jest zakazane oglądać o 3:00 w nocy ten filmik, ale ja, kochani, to sprawdzę, więc zaraz zaczniemy. Przed tym jak zaczniemy, jak zawsze, top 3 komentarzy. Chcesz być też tutaj? Zostawiaj fajny komentarz i może następnym będziesz ty. Tak naprawdę, szczerze mówiąc, to ja trochę się boję, kochani. Jak ta Peppa przyjdzie, to co będzie? No, ale my, kochani, zaczynamy. No i film się zaczyna. Słuchajcie, matko, ja już czuję niepokój. Taka creepy pogodka. Słuchajcie, ten film nie jest taki długi nawet. Tak za długo, za długo, słuchajcie, to ten sam... O matko. Oni śpią. Z takimi uśmiechniętymi buziami. Zobaczcie w ogóle na ten pokój. Matko jedyna. Co to w ogóle jest? Przecież tutaj nic nie ma. I ten taki kartonik, słuchajcie. Coś tam było. O matko. Boże, ja się boję, co to jest? Pewnie Siren, co nie? Ona otworzyła oczy. Ten pokój jest, słuchajcie, creepy w ogóle, jakiś taki depresja. Ja mam depresję, jak widzę to wszystko. Boże. To ona jest bardziej creepy niż, słuchajcie, ten Siren chyba. Siren. Zimno aż mi się zrobiło, słuchajcie. Jakiś dreszczyk emocji mam. O Boże. Napiszcie w komentarzach w ogóle, czy się boicie świnki Peppy, czy nie. I w ogóle Sirena też, czy się boicie, czy nie. Tutaj mamy podwójne, słuchajcie. Ale Siren już do mnie przychodził w tamtym odcinku. Jeden jej wyraz twarzy mnie straszy, słuchajcie. Matko jedyna. Co ona stoi jak jakiś... <clears throat> O, kaszojad się obudził. Matko jedyna, Boże. Co oni tak nic nie mówią? To jest dziwne. To jest taki... Co to jest? Boże, co to było? Wyjaśnijcie mi teraz w komentarzach, co to było. To jest koniec? O matko jedyna. Majtki obsrane, słuchajcie, na podłodze leżą. Jedna marka, nie będę mówił jaka. Śpiący tatuś. O matko, się obudził. To jest straszne. No, trochę się przeraziłem, słuchajcie. O Boże. O matko. Co on tak zamknął oczy i tak gdzieś jest. Halo. Boże. O matko. Taki będę miał dzisiaj chyba sen, słuchajcie. Takie coś... Boże. No właśnie ten wyraz twarzy, słuchajcie. Można nie oglądać? Myślałem, że on się <clears throat> On tego nie zrobił. To wszystko? No to jest takie dziwne. Chyba nie wszystko. Może coś wyskoczy? Dobra. No i to wszystko. O matko. No słuchajcie, dziwny, straszny filmik wychodzi nam taki. Kochani, no co ja wam mogę powiedzieć? Film jest dziwny, niepokojący. Za dużo jest tego, wiecie. W ogóle cisza, nic nie mówienia, tylko było śmiesznie. Hu, hu. Coś tego typu i wszystko. No i dziwne, no i co? I nic się nie dzieje. I co u nas tam jest w ogóle? 3:16 już jest i jakoś nic się nie dzieje. Nie wiem.
What the fuck? Już jeśli ryzykujemy, to ryzykujemy razem. Kochani, razem ryzykujemy i wszystko. Ktoś mi zaplukał w drzwi. Idę sprawdzać, czy nie? Kochani, łapki do góry. Zaraz ja sprawdzę. Nikogo nie ma, słuchajcie. Może. Sprawdzamy dalej. Otwieram. Boże, nie wiem, jak to nagrać, słuchajcie. Matko. Dobra. Oh my... Boże, co to jest? Kochani, coś tu jest. Brać to czy nie? Tu jest napisane Eat this by Peppa. Muszę tak to pokazać, słuchajcie. Nie wiem, jak to pokazać. Pierwszy raz. Zabieram to szybko. Pierwszy raz tak coś w ogóle nagrywam, słuchajcie. Kochani, co to jest? Tu jest napisane Eat this by Peppa. Tam coś się rusza, słuchajcie. Zjedz to od Peppy. To nie ma zapachu jakiegoś, żadnego zapachu nie ma, słuchajcie. Ja jestem w szoku w ogóle. Ja się boję, co jest grane w ogóle? Co za dziwne. Kochani, coś się wydarzyło, słuchajcie. 3:18. Co jest grane? Czekajcie, ja zaraz tutaj przytnę telefon. Moment. <laughs> Ja nie wiem, kochani, ja się boję, naprawdę. Coś tam naprawdę jest. Dobra. Nie wiem, dawajcie. <laughs> Proszę was, nie wiem, dawajcie cała Polska, niech będzie milion łapek w górę. Ja to otwieram. Ryzykujemy, to ryzykujemy, słuchajcie. Ja was kocham, dla was wszystko. Żeby nie było tak. Jeszcze raz pokażę. Dobra, kochani, otwieram.
A jak tam szczur jakiś wyskoczy? Co ja w ogóle robię, słuchajcie? Ja otwieram jakiś obcy box. Ja po prostu jestem teraz, wiecie, pod dużym wrażeniem. Od jakiejś Peppy otwieram boksa? Ja się tam... Czyjś mózg, serce... Boże. Dawajcie, otwieramy. No, tak będzie widać przynajmniej. Ja się boję naprawdę. Jesteście gotowi? To nie ma jakiegoś zapachu, słuchajcie, jestem w szoku. 3, 2. To jakiś prank? Mam nadzieję, że to są jadalne frytki. Kochani, to frytki. A jeśli to frytki z czegoś, z tego, z czego ja myślę? No zapachu super nie ma, nie wiem. Nie, naprawdę ja nie wiem, słuchajcie. Dobra, dla was spróbuję to. Głodny jestem też, nie oszukujmy się. No jakieś, słuchajcie, na żywe czy co? No chyba zwykle... Słyszeliście? Kochani, tym razem ją złapiemy. Czy ja nie wiem, kto to jest. Tym razem nie udało się. Będę nagrywał, nie wiem jak. Nikogo nie ma. Co to jest?
Kochani, nikogo nie ma, naprawdę. To znaczy tutaj coś... Brać? Biorę. To jest ciężkie. To jakieś, słuchajcie, nie wiem. Kochani, to ja miałem takie za mocne emocje. Czekajcie, jeszcze raz zobaczę. Kochani, what the fuck? Ja jestem po prostu teraz... W oczach mi ciemno się zrobiło. Idziemy na światło. Zaraz wam to pokażę, słuchajcie, to jest ciężkie. Ja w ogóle nie rozumiem, co się dzieje. Zaraz tu kamerę ustawię, wszystko jest, wiecie. Staram się nagrywać na żywo. Tak. Oh my god. Kochani, tu jest napisane: Open this on 1 million subscribers on your YouTube by Peppa. O matko. Tu jest napisane. Słuchajcie, a jeśli tam jakaś głowa czyjaś? Tutaj był żart najpierw z frytkami, słuchajcie. A teraz co będzie? To jest napisane, że otwierać tylko na milion subskrypcji na YouTubie od Peppy. I taki straszny, nie wiem, czy to jest Peppa, czy to jest autograf, czy co. Czekajcie, zaraz pokażę to inaczej. Wy to widzicie? Ja to potem pokażę normalnie na kamerce, ale... O matko. A co będzie, jeżeli to odłożę teraz? O matko. Co w ogóle się dzieje, kochani? Ja to wszystko jakoś inaczej. To jest straszne bardzo, creepy wszystko. Najpierw przyszły frytki. To znaczy zjedz to dla ciebie od Peppy. To jest dziwne. Bardzo dziwne. I potem ten box. A jeśli tam głowa jest? A jeśli my zrobimy milion widzów dopiero za rok tam na przykład, nie wiem, to co to będzie? I tam głowa ta i co? Ja chcę wiedzieć co tam, więc kochani, pomóżcie mi to zrobić jak najszybciej. Myślę, że wy też chcecie się dowiedzieć, więc kochani, dawajcie kończyć. Nie wiem, ja to zaniosę do piwnicy, czy nie, bo ja tego w domu trzymać nie będę. Ja się boję, że tam jest coś, wiecie.
Coś niedobrego. Frytki to wiecie, jak to jest. Najpierw daję ci coś dobrego, a potem... Więc kochani, dziękuję, że byliście. Wszyscy stawiamy łapki do góry. Z wami był Maxim Shust. Dobijamy 1 000 000 subskrypcji na YouTubie i otwieramy tak jak nam powiedziała ta Peppa, bo jest napisane, że otwórz to tylko wtedy, kiedy będziesz miał 1 000 000 widzów na YouTubie, subskrypcji od Peppy. I taka minka dziwna, straszna. Więc ja liczę na waszą pomoc. Z wami był Maxim Shust. Do zobaczenia w następnym odcinku.